Kochani moi, witam Was na moim kanale. Dzisiaj znajduję się i zaprowadziłam Was do Galerii Lafayette. Niektórzy z Was pewnie znają ten dom mody, który jest przepełniony luksusowymi markami, luksusowymi towarami i tutaj najczęściej Francuzi robią zakupy świąteczne, jakieś tam prezenty na święta właśnie w tej galerii, bo jest dużo takich unikatowych rzeczy, produktów. No i tutaj możecie je właśnie znaleźć. Ja jestem z samego rana, nie ma jeszcze dużo osób. Na szóstym piętrze znajduje się kawiarnia. Jeżeli będziecie w tej galerii w celach turystycznych albo w celach po prostu y, zakupowych, to polecam Wam zajść aż na szóste piętro, bo to właśnie tutaj możecie coś tam zjeść i się napić. Ja wcześniej nie wiedziałam nawet, że to szóste piętro ma kawiarnię i myślę, że chyba wcześniej nie miało. Były jakieś tam mini bary na dole, ale dzisiaj właśnie dotarłam na to, na te piętro i stąd mogę dla Was nagrywać, ponieważ jeszcze nikogo nie ma, ale pewnie za jakiś niedługi czas będzie dużo turystów. Słuchajcie, wrzuciłam Wam przebitki z tego, jak ta galeria wygląda na zewnątrz do filmu i postaram się Wam jeszcze z, ze środka tutaj nagrać jakieś filmiki, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie galeria jest zachwycająca, bo jest przepiękna choinka, co roku robią inną dekorację. W tym roku jest taka, powiedzmy, bardziej minimalistyczna, świecąca, ale niezbyt kolorowa. Mnie się bardzo podoba taki wystrój, ale ogólnie myślę, że sama galeria nie potrzebuje aż takiego ubierania tej choinki, bo ona jest tak ozdobna i tak przepiękna, że ym, nie ma takiej potrzeby. Jak widzicie, za mną jest napis z tyłu, właśnie Galeria Lafayette. I pokażę Wam też, jak znajduje się to miejsce takie na zewnątrz. Ja właściwie jestem w samym centrum Paryża, bo ta galeria jest koło Opery Narodowej. Bardzo łatwo tutaj dojechać. Ja od siebie akurat mam linię numer trzy i z tego właśnie miejsc, z tego metra mogę spokojnie z tej linii dojechać do centrum. Także bardzo lubię tu przychodzić. To jest oczywiście bardzo turystycznie i jest ciężko trafić na taki dzień, żeby było mało turystów. Oni otwierali tą galerię o jedenastej i za pięć jedenasta był tłum ludzi. Po prostu, wiecie, tak jakby no, na jakiś koncert.
Ale bardzo spokojnie i bardzo fajnie, wszyscy się rozprzestrzenili po każdym piętrze. Kochani, ja dzisiaj do Was nagrywam z tej galerii, ale temat naszego filmu to jest temat, jakie rzeczy są we Francji zakazane i znaczy zakazane, jakich nie powinno się robić. I to, ten film to jest właściwie remiks mojego jednego filmu, który nagrywałam jakieś kilka lat temu, chyba trzy lata temu, w dwudziestym pierwszym go wrzuciłam. I on miał rzeczywiście ten film bardzo dużo wyświetleń. Nie wiem z jakiego powodu, aż cieszył się takim zainteresowaniem, ale postanowiłam go obejrzeć, odsłuchać i nagrać dla Was jeszcze raz. I przemyśleć być może, czy coś się zmieniło, czy nie. I właściwie dorzucić Wam kilka rzeczy, co na przestrzeni tych trzech lat w mojej opinii się zmieniło, jeżeli chodzi o te rzeczy takie bardziej, um, których nie wypada robić we Francji, które są zakazane. Coraz więcej ludzi przychodzi, także ja też muszę, wiecie, tak na speedzie przygotowywać dla Was ten film. Tutaj jest też bardzo dużo Polaków w trakcie tego okresu świątecznego. Myślę, że ludzie robią zakupy tutaj z tego względu też, że głównie, że tu są takie bardzo drogie rzeczy i bardzo unikatowe. I rzeczy, których, produkty, których możecie już normalnie w sklepach innych nie znaleźć, czy to z, jeżeli chodzi o ubrania, czy jeżeli chodzi o kosmetyki. Ja, słuchajcie, sobie w Galerii Lafayette kupiłam tutaj kiedyś jedną rzecz i był to portfel Yves Saint Laurent, który mam do dzisiaj i jestem z niego mega zadowolona. Kosztował bardzo dużo, ale mam ten portfel do dzisiaj i bardzo, bardzo mi się podoba. Pierwsza rzecz, która moim zdaniem powinna być zauważona i o której powinno się mówić i której powinniście unikać, jak przyjdziecie do Francji, to jest to, że nie patrzcie się ludziom w oczy, nie patrzcie się na ludzi. Uznaje się, że tak do trzech sekund maksymalnie, ale to i tak jest, myślę, że trzy sekundy to jest tak za długi czas, żeby się na kogoś patrzeć. Francuzi tego nie lubią. Myślę, że w Polsce ludzie częściej się patrzą na siebie w miejscach publicznych i no tak jakby obserwują siebie. W ogóle ten kontakt wzrokowy w polskiej kulturze jest troszeczkę dłuższy. Tutaj ja na przykład jak tu jestem, moja postawa jest trochę też taka inna, bo nie patrzę się zbytnio na ludzi. Raczej tutaj każdy siedzi w swoich telefonach, książkach. Jeżeli ludzie zwracają na coś uwagę, na przykład, że coś ich tam zainteresowało kogoś nieznajomego, to oni tak tylko wzrokiem przejadą, ale nie patrzą się dłużej niż te właśnie dwie, trzy sekundy. To jest taki maksymalny czas. Jeżeli patrzycie się dłużej na kogoś, może ta osoba do Was ym, zareagować w jakiś agresywny sposób, albo no, pomyśleć, że coś się dzieje z jej wyglądem albo po prostu wokół niej. Ja się na ludzi nie patrzę, Myślę, że ludzie to odbierają źle z tego względu, że mogą Was mm, posądzić o jakieś takie na przykład zachowania dyskryminujące ich i tak dalej, bo tu jest tak dużo różnych ludzi pochodzących z różnych y, krajów, że właśnie no, lepiej się zachowywać tak po prostu bardzo, bardzo standardowo. Grupa wycieczka Włochów y, przyszła do kawiarni, więc być może nie będziecie mnie zbyt dobrze słyszeć, ale postaram się głośniej mówić. Słuchajcie, druga taka rzecz, która jest bardzo ważna, jak planujecie przyjechać do Francji albo planujecie tutaj mieszkać, to jest to, że Polacy w kulturze naszej, jak się z kimś poznają albo na przykład w pracy są, to często podczas zapoznania się, ja nie mówię o nastolatkach, tylko już takich osobach, które gdzieś są poważniejsze, już dojrzalsze, Da, dają sobie, podają sobie rękę na poznanie, na powitanie. Tutaj tego się nie robi. Jak wiecie, pewnie w tych kulturach takich bardziej południowych najczęściej jest tak, że ludzie całują się w policzek, czyli w jeden i w drugi. No tam jeszcze zależy od regionu, ale w Paryżu to tak bywa. I robią to z ludźmi, których nie znają, których na przykład poznają przez innych tam znajomych. Nie mówię tylko o przyjaciołach, bo wiem, że w Polsce to jest tak, że jednak jak z kimś mamy bardzo bliski kontakt i jesteśmy przyjaciółmi, to wtedy y, całujemy się na powitanie. Ale ja myślę, że w Polsce to też ludzie się po prostu przytulają. Jeżeli są ze sobą blisko, są przyjaciółmi czy rodzina, to często jest ten uścisk i takie, wiecie, całym ciałem przytulają się ze sobą. Natomiast we Francji jest to całowanie się w policzek, ale to nie chodzi też o to, żeby kogoś tak, wiecie, do, ustami dotknąć jego policzka i pocałować, tylko to jest taki gest, taki ułożenie ust po prostu w takiego dzióbka i dotknięcie się lekkie policzkami. Tak to wygląda. Nie podawajcie komuś ręki, bo to akurat jest troszeczkę takie dla nich zbyt oficjalne i mogą to źle odebrać, mogą to odebrać tak, że jesteście troszeczkę zarozumiali, albo aroganccy, albo tak po prostu strasznie oficjalnie podchodzicie. Francuzi tego nie lubią. I nawet jak ja byłam w moich pracach, wcześniej tutaj jak pracowałam, to często było po prostu tak, że nawet w pracy całuje się kogoś w policzek. Nie jest to absolutnie żadna reguła, żeby akurat w pracy, to zależy też od waszych kontaktów, ale generalnie to na przykład osoby z jednych zespołów to całują się w policzek. Możecie to zauważyć często na filmach, na jakichś na przykład komediach francuskich albo po prostu na innych filmach francuskich, że tak często jest. Nie podawajcie ręki. To jest naprawdę Być może, no nie wiem, w pracy, jak na przykład dyrektor, jakiś tak bardzo oficjalnie ta osoba, ten Francuz Wam podaje rękę, to oczywiście tak, ale jeżeli już absolutnie są to jakieś takie niezobowiązujące pozna-, po-, po-, poznawanie się gdzieś przez znajomych, przez przyjaciół, to nie podawajcie <laughs> ręki, bo z tym możecie, oni mogą naprawdę Was uznać, że to jest bardzo dziwne z Waszej strony. Trzecia rzecz, y, o której muszę Wam powiedzieć, y, która jest równie, y, również bardzo ważna i nie powiedziałam tego na tamtym moim wcześniejszym filmie, to jest to, że absolutnie we Francji zakazane jest i tego się absolutnie nie robi i nigdy tego nie słyszałam, oceniać czyjś wygląd, ocenia, oceniać czyjąś aparycję, to jak ktoś wygląda, że ma na przykład, nie wiem, że jest gruby, chudy. To są już, wiecie, takie bardzo skrajne przypadki, ale ogólnie y, można powiedzieć, że ktoś bardzo ładnie wygląda, to jest komplement i tak dalej, ale ogólnie. Natomiast ocenianie jakiejś konkretnej części ciała kogoś, czy w ogóle komentowanie, że na przykład ktoś ma długi nos, że na przykład ktoś ma, yy, nie wiem, że ktoś sobie właśnie y, z-, zrobił coś innego ze swoim ciałem niż wyglądało dotychczas, y, to jest, y, oni to uznają za ogromną arogancję. Nie róbcie tego, bo od razu was wrzucą do worka, że jesteście źle wychowani albo po prostu, że jesteście dziwni. I są takie pewne rzeczy, o których doskonale wszyscy wiedzą i po prostu o tym się nie mówi, y, tak? I to myślę, że są takie trzy rzeczy, które bym dodała, dorzuciła tutaj właśnie do y, tego y, filmu, który reaktywowałam po jakimś czasie, czyli to, że nie podaje się ręki, y, nie ocenia się czyjejś aparycji, czegoś wyglądu i że y, nie patrzy się na ludzi w miejscach publicznych dłużej. Myślę, że w ogóle nawet w takich kontaktach, jak z kimś rozmawiacie, to nie gapcie się tak na ludzi, nie przykuwajcie po prostu waszych oczu do, do kogoś podczas rozmowy, bądźcie bardziej jacyś tacy interesujący w sposób em, aktorski, gdzieś nie, troszeczkę tacy niedostępni i to przyciągnie Francuzów. Oni lubią takie osoby niedostępne, tajemnicze troszkę. Także to są trzy rzeczy, które bym dorzuciła. I tak powiem Wam, że jak sobie odsłuchałam tamten film, to w sumie bardzo lekko podeszłam do niektórych rzeczy i bym troszeczkę go zmieniła. Ale to myślę, że to są takie trzy, naj-, trzy najważniejsze. Słuchajcie, kochani, ja będę już kończyć. Wrzucę Wam w ten film e, fajne przebitki, jakieś tam ujęcia z galerii. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda też Druga strona, czyli wiecie co, ja stąd widzę wieżę Eiffla. Dzisiaj jest mgła i w sumie tak od połowy praktycznie jej nie widać. No, może jedna trzecia jest zakryta, ale pokażę Wam i tutaj z tej strony naprzeciwko mnie jest też Opera Narodowa. Przepiękne budynki. Tutaj na szóstym piętrze to już naprawdę są fajne widoki. Także zaraz odwrócę kamerę i pokażę Wam, jak to wygląda. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Może uda mi się już założyć Instagram. Dam Wam znać. Pozdrawiam Was i trzymajcie się. Pa, pa, pa.
Adesso qua.
Voyage suffira pour découvrir notre sélection cadeau.
C'est à toi de dire à Eline qu'elle laisse passer la dame.
Ton talent de, de faire mieux et de gagner mieux.
Tam z daleka widać wieżę. O, tak się prezentuje w ten pochmurny dzień. To całkiem sporo widać, myślę, że tylko ta końcówka jest taka nieodkryta. Tutaj z tej strony macie Operę Narodową. To jest budynek bardzo duży. Też ja nigdy w środku nie byłam, bo jakoś tak zawsze były jakieś e, roboty, coś tam, nie wiem, jakieś modernizacje. Tutaj e, jest e, ciąg budynków, oczywiście takich typowo paryskich.
Ogólnie Paryż ma ulice bardzo zabudowane, dlatego to tak wygląda. To nie jest tak, jak słuchajcie, u nas w Polsce, że na przykład jest jakiś budynek, kamienica czy tam jakieś domy i jest pusta przestrzeń, później kolejny, tylko cała ulica jest zabudowana. Tam jest Avenue L'Opéra, ona się tak ciągnie w tamtą stronę. Nie wiem, czy coś jeszcze widać stąd. Chyba już nic takiego. Tam po drugiej stronie, o tutaj, też Wam polecam zajrzeć do tego miejsca, które się właśnie znajduje tam, gdzie się, świecą się te światełka. Tam jest bardzo fajnie, też jest dużo takich rzeczy, co można kupić i coś zjeść.
Attends, chérie, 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 chérie.